Cześć, cześć moi drodzy. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o bardzo istotnej rzeczy, z którą spotykacie się prawdopodobnie bardzo często w swoich firmach i organizacjach, a mianowicie jest to konflikt. Konflikt czy to między Wami, czy też między Waszymi pracownikami. Pisałem trochę więcej o tym w Szefie Sprzedaży. W wydaniu numer czterdzieści cztery, to było wydanie maj-czerwiec, natomiast no jest to, jest to faktycznie bardzo ważny temat, ponieważ bardzo wiele osób ma z tym problem. Mają problem z konflikt managementem, z zarządzaniem konfliktem pomiędzy ludźmi. No niestety wielu ludzi tego konfliktu unika. Wielu ludzi uważa, że to konflikt jest problemem. I tu jest błąd, ponieważ chciałem Wam uświadomić, że to nie sam konflikt jest problemem, ale problemem dla nas jest to, w jaki sposób my ten konflikt rozwiązujemy. Czyli konflikt jest ok, natomiast nie jest ok, w jaki sposób my do niego podchodzimy, w jaki sposób chcemy taki konflikt zażegnać. I dlaczego tak jest? Oczywiście pierwszym powodem, dla którego ludzie obawiają się konfliktu, to jest po prostu odrzucenie. Każdy z nas boi się odrzucenia, wykluczenia, przynależność do pewnych grup jest jedną z podstawowych potrzeb, które każdy z nas posiada. W związku z tym popadanie w konflikt bardzo często oddziałuje na nas negatywnie. Natomiast pamiętajcie, że konflikt powinien być wykorzystywany również jako narzędzie do budowania, ponieważ konflikt niejednokrotnie doprowadza do innowacyjności, do powstawania nowych pomysłów. Kiedy negowane są stare e, jakieś paradygmaty, kiedy negujemy czyjeś pomysły, zmuszamy tych ludzi do myślenia, do kreowania. Sami zastanawiamy się, jak pewne rzeczy, procesy, usługi, produkty możemy jeszcze bardziej udoskonalić. Wtedy właśnie konflikt jest tym elementem dla nas pomocnym. Oczywiście drugim bardzo istotnym elementem jest taki element poznawczy nas samych jak ludzi. Bardzo często podczas konfliktu wzrasta nam energia, wzrasta adrenalina. Często mówimy, że wtedy z nas wychodzi prawdziwe ja. Wtedy mamy szansę poznać zarówno siebie, jak i tą drugą osobę, w jaki sposób my reagujemy, w jaki sposób my zachowujemy się w tych bardziej stresujących sytuacjach. Więc konflikt naprawdę potrafi być tym momentem bardzo budującym, kiedy my zarówno poznajemy siebie jako ludzi, ale też dzięki temu poznawaniu, odkrywaniu się, odkrywaniu swoich potrzeb, możemy również zbudować coś wartościowego, jak innowacje i zupełnie nowe rzeczy, które będą bardzo przydatne w naszych firmach i organizacjach. Już od dawna prowadzone są badania na temat konfliktu i panowie Thomas i Kilmann przeprowadzili ich całkiem sporo i zbudowali model, na podstawie którego pokazują, że jest pięć różnych typów zachowań na sytuacje konfliktowe. Wszystkie te typy znajdziecie również Tutaj w magazynie. Dla przypomnienia jest to strona dwudziesta pierwsza, szef sprzedaży. Panowie wyróżnili pięć tych typów zachowań i pierwszy z tych typów to cel na zwycięstwo, czyli wtedy, kiedy zwycięzca bierze wszystko. Następnie jest to sytuacja typu win-win, czyli potrzeba wiele czasu, aby uzyskać dobry rezultat. Następnie kolejna, kolejna sytuacja to cel na zarządzanie stratami, czyli zwycięstwo, ale jednocześnie też ochrona naszych relacji. Trzeci, czwarty z tych typów to cel na bezpieczeństwo, czyli jestem pokonany, wychodzę już od razu z takiego założenia i chcę jak najbardziej siebie, siebie chronić. Oraz cel na harmonię, czyli używany z myślą o ochronie relacji, czyli również to jest ten typ, kiedy my z siebie oddajemy. One różnią się różnymi poziomami zarówno asertywności naszej jako tej osoby tkwiącej w konflikcie mm, oraz nasileniem na, na współpracę. Więc jak widzicie tutaj na tym obrazku faktycznie możemy sobie te pięć typów doskonale wyróżnić. Słuchajcie, tak więc zachęcam Was, żebyście się dokładniej zapoznali z tym materiałem. Zakupcie ten numer. Jestem przekonany, że powinniście być w stanie go jeszcze znaleźć w Empikach. Jeżeli nie, to również ten materiał znajdziecie na mojej stronie internetowej w w w kropka łukasz bojar kropka com. Tam można go przeczytać, zobaczycie, jakie te style są, jakie są ich mocne strony, ale też jakie są ich słabe strony i zastanówcie się, do której grupy wy należycie, w jaki sposób możecie dobrze wykorzystać te zasoby oraz gdzie są wasze rezerwy, w jaki sposób moglibyście jeszcze nad tym u siebie pracować, w jaki sposób lepiej zarządzać sytuacjami konfliktowymi. Jeżeli chcielibyście popracować również nad tymi elementami z coachem, to zapraszam do siebie, skontaktujcie się ze mną. Myślę, że będziemy w stanie znaleźć takie miejsca, takie zachowania, które będziemy w stanie wspólnie wypracować, żebyś Ty mógł działać jeszcze lepiej, żebyś Ty mogła skuteczniej zarządzać konfliktem w organizacji, w rodzinie, wśród przyjaciół. Na pewno znajdziemy coś, co będzie dla Ciebie bardzo wartościowe. Dzięki wielkie, jeżeli ten materiał Wam się podobał, jeżeli uda Wam się zdobyć ten e, magazyn jeszcze, to również będzie mi bardzo miło, jeżeli się podzielicie tym, co myślicie o tym artykule, czy był dla Was wartościowy, czy nie. I oczywiście zachęcam Was do udostępnienia tego filmu, tego materiału na różnych portalach społecznościowych, czy jest to Facebook, YouTube, czy LinkedIn. Będzie mi bardzo miło, a myślę, że osoby, które macie w swoich kontaktach, również będą mogły z tego trochę więcej czerpać. Także dzięki wielkie, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć.